Armagedon na ulicy Częstochowskiej. Wody po kolana praktycznie. Widzę, że samochód jakiś utknął. Trwają działania służb. Tak to teraz wygląda. Ktoś stracił rejestrację, blachę? Ktoś tutaj właśnie stracił numery rejestracyjne z samochodu. Tutaj bez zmian, jak co roku. Niestety tak to wygląda. Cześć. Też idę bez butów, bo w japonkach byłem, no i ogólnie bym stracił te japonki. Są strażacy, mieszkańcy udrożniają tutaj kratki ściekowe. Problem wraca jak bumerang, można powiedzieć, po każdym deszczu.
30 lat.
Od ilu lat?
Od 30 lat to samo.
Od 30 lat tutaj to samo. Pan tutaj mieszka na ulicy Częstochowskiej?
Ja mieszkam na Lasowicach, na Wrzosowej, ale tak samo jest zawsze. To z ulewy to tak jest.
No a remontowany był wiadukt całkiem nie tak dawno, nie?
Wszystko, nie przejdziecie po chodniku.
Tu widzimy też samochód utknął. Albo po prostu może nie utknął, tylko nie potrafi przejechać, bo straż pożarna prowadzi działania. Tu już jest w porządku. Tak to wygląda. Tyle jest wody. Zobaczcie. Co jest tam?
Sprawdzimy, jak to jest głęboko, także wejdę, to wam pokażę. No nie, już jest coraz lepiej. Teraz do kostek woda, także już są udrożnione kratki ściekowe. Także za kilkadziesiąt minut, myślę, że do 20 minut droga powinna być przejezdna, bo aktualnie jest zablokowana. Jak widzimy, tam samochód pod wiaduktem utknął przed wozem strażackim. Mieszkańcy wspólnie ze strażakami udrożniają kratki ściekowe. Także na razie. Pan tu mieszka na Częstochowskiej ogólnie?
Na Moniuszki. Tam się też już wlewa.
Tak?
Teraz już nie, ale
A do domów się coś wlewa ogólnie?
mnie akurat nie, ale tutaj sąsiadom to się wlewa przez piwnicę, nie?
Tak?
Co się pan pyta?
Lecimy na żywo. Chciałaby pani powiedzieć kilka słów odnośnie tej sytuacji?
To jest powtórka z rozrywki. Zawsze jedno i to samo.
Tak?
Tak.
A do pani domu woda się dostaje?
Też.
Do piwnicy, tak?
Tak.
Nie wiem, piszecie jakieś pisma może do...
Piszemy.
Jest jakaś odpowiedź władz miasta?
Tak. Była odpowiedź. Byli tu, przyjechali, pooglądali. Pytam się, kto był, jaki zrobili odbiór tej kanalizacji po wymianie, po remoncie tego mostu. Tu był normalnie kanał jeden wielki, kwadratowy, oryginalny. Zasypali go i dali trzy rurki 30. I teraz mamy każdy trochę większy deszcz, to jest zalune to. Most jest zalony. Nie zawsze nos tam zalewał, ale most jest zalony już. Guliki po każdym deszczu prosiliśmy, żeby po każdym deszczu brali, przyjechali i wypucowali. 7 gulików jest pod mostem.
Mhm.
Teraz my przeszli 4 bierą, jak my je odsłonili. To 4 bierą, a tu nie bierę, ani nie, tu jest podwójny, tam jest po tamtej stronie jest następny. Wszyscy to mają w dupie normalnie.
Ale zaczyna lać i to będzie jeszcze gorzej.
Tak, tak. I znowu zaczyna lać.
No.
Tutaj rozmawialiśmy z mieszkańcami,
Ale ludzie się pakują, widzą woda i
I jadą dalej, i fala robią i potem
którzy mieszkają w pobliżu ulicy Częstochowskiej w Tarnowskich Górach. <clears throat> Problem jest znany od lat, jak mówią. No i narzekają na bezczynność też samorządu. Wygląda na to, że znowu zaczyna padać.
Ciekawe, kiedy te kratki były czyszczone. No mieszkańcy też się zastanawiają. No ale jednak jak jest taki nawalny deszcz, no to cała woda spływa tutaj, bo tutaj to jest powiedzmy w takiej dziurze. Jest ten wiadukt. Nie no, tu jest teraz rzeka. Wodę mam, no w niektórych miejscach mam prawie po kolana wody jeszcze. Choć są kratki udrożnione. Z tego co tam widzę, to tam jeden z kierowców nadal szuka blachy z samochodu. Dobra, to może na tyle.